Sponsorem audycji jest OANDA TMS Brokers, doświadczony dom maklerski specjalizujący się w inteligentnym inwestowaniu.
Codzienny podcast gospodarczy. Zaprasza Wojciech Kowalik.
To będzie odcinek o tym, jak w kilka tygodni stracić miliard dolarów. O tyle uszczuplił się majątek pierwszej rodziny Stanów Zjednoczonych po tym, jak przez rynki kryptowalut przeszedł huragan gwałtownych spadków. Trumpowie kryptowaluty lubią tak bardzo, że w styczniu sam prezydent Donald Trump wyemitował własny, sygnowany jego nazwiskiem, cyfrowy pieniądz. Ale ci, którzy rzucili się wtedy do kupowania Trumpcoina, teraz liczą dotkliwe straty i patrzą na czarną dziurę w swoich finansach. To jest codzienny podcast gospodarczy. Zaczynamy! Majątek rodziny Trumpów skurczył się o miliard dolarów w 8 tygodni. Jeszcze we wrześniu było to 7 miliardów 700 milionów dolarów, a teraz, jak szacuje Bloomberg, to 6 miliardów 700 milionów.